Witam Was bardzo serdecznie z odcinku, jak próbujemy dojść do wioski Doknesa na Minecraft Extreme. Niestety dziś nagrywam sam, bo inni byli zajęci. No i tyle po prostu. Więc przejdźmy do filmu. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Nie wiem, czy są wśród Was fani Doknesa, ale wioska jest na kordach y, tysiąc dwieście na y, cztery tysiące, a moje kordy są takie niezbyt zachęcające, to kawałek trzeba przejść. Pewnie będą dwie części tego odcinka, no bo w jednej się nie wyrobię, bo to chwilę zajmie. Ogólnie mam nadzieję, że nie padnę, bo nie chce mi się zbierać itemów od nowa, bo mam ich trochę. I tak po prostu teraz lecimy do wioski. Fajne to, że można sobie takie mosty budować. Przydałby się ocean, bo jedzenia dużo nie mam, a biegać po pustyni też mi się nie chce. Więc pewnie pójdziemy na spawna, a później od spawna pójdziemy do wioski, bo tak będzie najprościej. Itemy pozbieramy po drodze, choć trochę mam rzeczy, ale tak mało. Więc nie wiem, jak to wyjdzie. Faktem jest, że długo trzeba przejść. Postaramy się tam zbudować jakiś domek. Zapraszamy do dołączenia do kanału. Jeśli ktoś chce, może z nami pograć, tylko zalecamy dołączyć do naszego Discorda. Link będzie w opisie. I nie wiem, tyle z ogłoszeń parafialnych. O, ktoś chyba właśnie powiedział kordy bazy na czacie. E, znaczy wioski. Co? Wioska, okej. To już mamy dokładne kordy, bo w sumie nie byłem pewien. tysiąc na minus cztery tysiące. Okej. To trzeba się kierować jakoś tam?
O, dokładnie. Trzeba się po skosie przemieszczać. To wtedy za, za jakieś pewnie pół godzinki byśmy dopłynęli. Ale że odcinek będzie krótszy, no to tak po prostu. Będzie krótszy i tyle. No bo oglądanie czegoś przez pół godziny, ja nie jestem fanem oglądania czegoś długo. Wolę oglądać krótsze odcinki, nie wiem jak wy. Możecie się podzielić swoją opinią. Dziś pewnie wleci kilk-, jeden film. Daily się skończyło, no ale ja postaram się jakoś podtrzymać ten kanał przy życiu. tysiąc dwieście na plusie. Ech, kawałek jest do spawna. Zabijać się nie chcę, bo mam itemy. Teoretycznie mógłbym poszukać diamentów, z-, wykopać sobie obsydian, zrobić ender chesta, wszystko schować i zginąć. Ale z tym po prostu jest za dużo roboty i mi się nie chce. Już wolę przejść te ileś tysięcy kratek. Nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, ale mam nadzieję, że jak najlepiej. Nie będzie żadnych cięć, no bo... O, łódka mi się nie chciała postawić. Ktoś chyba nie ogarnia zasad, skoro pisze, żeby do admina. Jezu, szkielet mnie atakuje. Dobra, kradniemy łódkę i nie tracimy H P. Taki jest najlepszy sposób. A, czyli to tam powinienem biec. No to ten. Jakby co, te większość tych itemów dostałem za free od jakiegoś bogacza na spawnie. Później poszedłem do gildii, do której należałem. Dołączyłem, ale tam nic nie było, więc po prostu teraz idę do wioski. No bo oglądam odcinki, spodobało mi się, jakoś tam ogarnę. Pewnie będę mieszkał sobie przed wioską, no bo w wiosce jest wszystko zaminowane, a nie chcę, żeby mnie zdjęli za grifowanie. Nie chcę ginąć po prostu. Bo grifowanie nie namawiam do tego, bo to jest takie se. To znaczy, że po prostu nic nie umiecie robić, że nie macie talentu do budowania i tak dalej, i tak dalej. Tak wygląda po prostu. O, jak gracie na ekstremie, to zalecam jeść wodorosty. Tylko nie przy mobach, bo to jest dosyć ryzykowne.
Trzymam sobie dużo jedzonka. O, leży zombie. Będzie co jeść później, jak się skończą kelpy. Czyli wodorosty. Tam trzeba iść. Jeszcze całe siedem tysięcy kratek. Nie, osiem wręcz. osiem i pół tysiąca kratek muszę przejść, żeby dojść do wioski ponad. Więc to nie najlepiej po prostu. Może to nie najwięcej głodu daje, no ale no cóż. To jest bardzo dobry sposób pożywienia. Jak ma się tego dużo, to się przetrwa, jeśli cię nikt nie zaatakuje. Ogólnie to oprócz moich kolegów nikogo nie spotkałem, żadnego gracza nie spotkałem i wolałbym nie spotykać. Niektórzy są niby mili, ale większość będzie chciała cię zabić. Więc dla bezpieczeństwa staram się unikać ludzi. O, morze zbawienia. Albo nie, to jest jezioro. To przepłyniemy sobie jak najwięcej tylko dlatego, żeby nie tracić głodu, bo jedzenia nie mam. A i ktoś zostawił dwa psy. Jak biedne psy. Siedzą same na plaży. Dzięki za prezenty. Hm. Niektórych ludzi się nie da zrozumieć, co piszą, bo to jest takie po prostu dziwne. Dobra, trzeba płynąć jak najdalej. Będzie się dało. Tylko żeby mnie prąd rzeczny nie porwał, którego i tak nie ma naturalnie. Dobra, trzeba wychodzić na brzeg. Griefer. Ha, właśnie, o tym mówiłem. On to pisze na krzyku, żeby jakiś admin to zobaczył, ale chcę tylko zauważyć tyle, że admini widzą zwykły czat. Nawet nie trzeba pisać na krzyku, żeby zobaczyli. Więc e, tego nie rozumiem, ale jeśli ktoś chciał po prostu się poskarżyć całej społeczności, czyli tym stu trzydziestu graczom, którzy tu grają, czy tam ilu jest ograniczenie, bo nie pamiętam, to po prostu ten.
Ech. Mnie trochę wkurzają, że, że ten Coxcraft, większość wiadomości na czacie, które każdy widzi, to jest właśnie y, y, promocja sklepu. Nie wiem, czy ktoś z was gra na Coxcrafcie? Nie, to jest Minecraft Extreme. Zapraszam w sumie. Jakby co, ja nie promuję y, Doknesowi jego ten serwera, tylko ja po prostu na nim gram, bo na innych nie ten. No to już nie ma jedzenia. Ile mam? pięćdziesiąt jeden. Można byłoby to przypalić. Tylko że to strasznie długo zajmuje. Ej, kozy! Ile kóz tu jest? A, nie mam postronka. Tak to bym sobie jedną wziął i sprzedał w wiosce. Bo chyba handel zwierzętami jest legalny, przynajmniej w Minecrafcie. W sumie naprawdę też można sprzedawać zwierzęta. Sześć tysięcy. Spoko jest. Jedzenia jest mało, wszystkiego jest mało. Niby diaksowy miecz, ale to za friko. Za friko się bierze i tyle. Jezu. I znowu ląd. Postaram się płynąć, no ale... O. Może tędy się uda przepłynąć. Bo nadal płynę w stronę wioski, jakby nie mówiąc nic. W tej wiosce mam nadzieję, że ludzie będą mili, będą dawać itemki. Nie, że jestem żebrakiem, tylko że po prostu nie wiem co. Przyda się jedzenie, bo na ekstremie jest go bardzo mało. Zwierzęta to jest yy, po prostu cud. Bardzo trudno znaleźć zwierzęta. Częściej moby się znajduje, ale one też się rzadko spełnią, więc... O, i od razu mówię, że łowienie ryb na ekstremie jest bez sensu. Przez jakieś pięć minut łowiłem z moim kolegą i ten. I złowiliśmy jedną rybę. Więc tak się... Jezu, coś mnie zaatakowało. To coś prawie mnie... Fantomy mnie atakują!
Trzeba uciekać od fantomów. One są dla mnie zabójcze, bo ja nie mam gdzie się schować. Trzy gracze śpi z-, ze stu dwudziestu sześciu. Jakby co, pozdrawiam każdego grającego. Jeśli się wkurzę, to się nie dziwcie, bo tak czasami mi się dzieje, że się wkurzam. Jak ginę z beznadziejnego powodu, postaram się dopłynąć do jakiegoś lądu jak najszybciej. O, jest nawet niezły wynik. Przepłynąłem, w sumie przeszedłem już cztery tysiące kratek w nie wiem ile, y, nagrania, ale dość krótko. Ja kiedyś pamiętam, jak się mega wkurzyłem, bo, stra-, bo straciłem itemy, bo się wylogowałem po uderzeniu mojego kolegi, żeby mu pokazać, gdzie jestem. I mnie tepło na spawna. Byłem wtedy tak wściekły. Oj, tragedia była. Na maksa byłem wściekły. O, pochodnia. Pochodnia może świadczyć o bazie, a jak baza... Oj, ktoś wybudował posiadłość. Idę ją lutować. He. Przydałby się enchant looting, ale nie będę narzekał. Ktoś se z cegieł zbudował willę. Tego się nie spodziewałem. No, widać, że ktoś jest fanem cegieł. Jezu, to jest w połowie zlutowane już. I tak poszukamy itemów w skrzynkach. W, w skrzynkach, w piecach. Dobra, patrzymy, czy... Jeszcze kwarc, Jezu. Ta osoba była dosyć... Nic nie ma. Dobra, lepiej się stąd ewakuować, bo widać, że dużo osób tu było. I że najbezpieczniej będzie właśnie iść. O, i jak gracie na ekstremie, to jest bardzo ważne, to starajcie się budować bazy podziemne, bo wtedy będzie trudniej je znaleźć i mniej osób wam je zniszczy. Jeśli wasza baza przez tydzień przetrwa na powierzchni, to to serio jest nie lada wyczyn. Bo to serio jest dość trudne. No to w tym oto momencie się żegnamy. Ja was żegnam, cześć.